Wyszło, gdzie się podziewa Prokop. Miał ważny powód, by zniknąć z DDTVN. Marcin Prokop, 47 litrów, jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych i lubianych przez widzów gwiazd TVN-u. Ostatnio jednak nie rozpieszcza fanów Dzień Dobry TVN swoją obecnością. Korzystając z faktu, że poranny program stacji jest w czasie wakacji emitowany tylko w weekendy, zajął się innym projektem. Marcin Prokop jest związany z TVN-em od 17 lat. Z Dorotą Wellman tworzy najpopularniejszy w polskiej telewizji duet prowadzących. Współpracę rozpoczęli jeszcze w TVP2, gdzie prowadzili razem Pytanie na śniadanie, a także cykl Podróże z żartem i Hity na czasie. Pod koniec sierpnia 2007 roku zostali prowadzącymi Dzień Dobry TVN. Marcin Prokop zniknął z DDTVN. Chociaż widzowie uwielbiają oglądać ich razem, zarówno Wellman, jak i Prokop chętnie realizują także własne projekty. Od 7 lat oczkiem w głowie prezentera jest program podróżniczy Niezwykłe Stany Prokopa. On właśnie jest powodem, dla którego Marcin rzadko ostatnio pojawia się w studiu Dzień Dobry TVN. Z jego Instagrama można się dowiedzieć, co go zatrzymuje. Jak się okazuje, prezenterowi udało się namówić na wywiad legendę rocka. Marcin Prokop pochwalił się zdjęciem z amerykańską gwiazdą. Ze światowej sławy gitarzystą Kimem Thayilem spotkał się w Seattle. Wspólne zdjęcie z muzykiem Soundgarden opatrzył podpisem. Kiedy jeden z twoich ulubionych gitarzystów przyjmuje zaproszenie na domówkę, na której przez parę godzin gadacie o muzyce, życiu, śmierci, polskich ogórkach oraz innych specjałach, to można chyba uznać, że los ci sprzyja. Zwłaszcza, że Kim Thayil, czarodziej riffów z Soundgarden, ma naprawdę dużo mądrego do powiedzenia. Jak można się domyślać, Marcin Prokop zwiedza Stany Zjednoczone, korzystając z wakacyjnej przerwy w TVN. Marcin Prokop i Dorota Wellman od pierwszego wejrzenia się nie polubili.
Poranny program latem zmienia się w Dzień Dobry Wakacje i jest emitowany tylko w weekendy. Wszystko jednak wskazuje na to, że od września Prokop znów zasiądzie u boku Doroty Wellman w studiu DDTVN. Nawiasem mówiąc, patrząc na nich trudno zgadnąć, że swoją znajomość zaczynali od wzajemnej niechęci. Jak wspominała Wellman w podcaście Gwiazdy Sołtysika. Zetknęliśmy się w gazecie dla kobiet. Ja już tam pracowałam, kiedy Marcin nam przyszedł. Jakoś nie spodobał mi się bardzo, bo wydawało mi się, że jest nadęty. Pomyślałam sobie, że kolejny jakiś taki koleś. Myliłam